Czy kremacja ciała po śmierci ma wpływ na odejście ciał subtelnych? Pomaga nam czy utrudnia przejście? Moi drodzy, pamiętajcie o jednej rzeczy, że kremacja to jest kremacja i dotyczy tylko i wyłącznie ciała fizycznego, żadnych ciał energetycznych. Nawet nie dotyczy ciała eterycznego, które jest, jakby powiedzieć, taką lekką materią, ale tak lekką, że kremacja tam nic, niczego tutaj nie da. Więc to, co jest energetyczne, czyli w tym wypadku powiedzmy sobie procesy psychiczne, umysł i tak dalej, to powolutku, jak już nie ma ciała fizycznego, bo to one gęste, to wszystko trzyma jak fundament w sobie, no to wtedy to się rozpada. Chyba że taka istota zdążyła się połączyć z psychiką albo z drugim umysłem w szóstym wymiarze, no to wtedy w najgorszym wypadku wchodzi się w stan zawieszenia, no nie, albo też do przedsionka, a najlepiej do poczekalni, żeby później z powrotem zejść. No i są oczywiście osoby, które mają już pewne rzeczy przerobione, no to one idą do poczekalni na krótką chwilę i mogą sobie chodzić po Edenie. A są też takie, które już wracać nie muszą i tam rozpoczynają przygodę, czyli w świecie wysokoenergetycznym, aby potem, zaliczając swoje, tak jak tutaj na Ziemi, wejść w świat duchowy. Ale jak się tam wchodzi, czyli mamy tutaj planistów, biuro projektowe, opracowuje się dalekosiężne, szeroko zakrojone plany, jak tam w jakiejś galaktyce, na jakiejś planecie zmienić formę e, e, przetwarzania energii, czyli mówimy tutaj o poprawieniu rozwoju istoty ludzkiej, no to wtedy takie istoty, taki człowiek schodzi czasami, żeby właśnie w tym pomóc. No tak jest.